W osiemdziesiątym drugim napisałem poemat pod tytułem Lot, Epitafium dla emigrantów. Prezentuje go dla Was Stanisław Elsner Załuski, mój przyjaciel z Radia Wolna Europa, kiedyś aktor Teatru Słowackiego w Krakowie.
Przed nami zatem jeszcze lot, zanim nas chłodna ziemia wchłonie. Serc żaden nie przeszyje grot i nie tkną nas łuczników dłonie. Wabi gościnność każdej z ziem i ptasi, tymczasowy pobyt. Lecz tam, gdzie ziemia nieba dnem, czekają nas gotowe groby. Stąd, z góry, widać dobrze to kuszące piekło, co przed odlotem naszym było jeszcze rajem, gdzie tępy diabeł ręką lekką łaski odbiera i rozdaje i wie, że pieczęć krwi zamyka wszystkie drzwi i tylko ogień, czarny ogień mu zostaje. Tam nas nie wpuszczą, tam lądować nie pozwolą, bo nasze skrzydła nazbyt jasnym ogniem spłoną. Im męczenników z aureolą hodować w kotłach zabroniono, bo zna piekielny kraj palaczy smolnych strajk, za który diabły i upiory płacą słono. Przed nami zatem jeszcze lot, więc popłyniemy na wskroś burz. Serc naszych rytm się uspokoi, bośmy stracili wszystko już. Tylko kto traci, ten się boi. Stąd z góry widać dobrze lśniący świat zachodu, opasłe spichrze, smakowite jak bakłażan, rozsłonecznioną taflę lodu, która kruchością nie przeraża, bo nieuchwytny trzask, gdy znika ktoś wśród nas. Das ist normal! Ça arrive. It happens.
To się zdarza. Na placu zabaw dzieci bawią się w zagłady. Na wschodzie ściana łun i grzechot karabinów. Mówią w sobotnią promenadę, to sztuczne ognie niebem płyną. Trzewików nowy krój lansuje pulchny wójt. W gałęziach kruki czyszczą dzioby z mroczną miną. Przed nami zatem jeszcze lot. Nie będzie topniał w słońcu wosk, bo nie ambicje nas unoszą, lecz popiół tęsknot, snów i trosk tych, którzy pragnąc, o nic nie proszą. Stąd z góry widać dobrze wolnych mas kontynent, gdzie czas jest koniem, myśl pociskiem, pióro koltem, gdzie mówcy krew zmieniają w ślinę, nim senatorskie zajmą stolce, a kolorowy lud widzi w tym nowy cud lub czarnych, żółtych czy czerwonych jawną winę. W tym świecie snów bohater nigdy nie umiera. Każdy wysłużyć może posąg w Panteonie. Urodzaj więc na bohatera i wolność słowa w słowach tonie. W tym świecie więc bez skaz nikt z nas nie wije gniazd, choć wabią nas tak bliskie sercu konie. Przed nami zatem jeszcze lot, bo lot nasz wyższy jest niż sieć, którą ptasznika syn zastawia, by schwytać ptaka i go mieć. I prosem wiosny pieśni zamawiać. Stąd z góry widać dobrze chłodne wieków trwanie, potomków królów nędzę, wietrzejące groby. Cesarska chłopa z Andów pamięć kolejną w twarzy zmarszczkę żłobi, a Nilu wieczny ił co roku ile sił pod nowy zasiew suchy pustyń piach sposobi.
Tam smutek kultur. Śmierć się wodzi w karnawale i ciepła w żyłach krąży krew, a w krwi narkotyk. Tam dla nas miejsca nie ma wcale, gdzie słońce trwa upalny gotyk, gdzie szaman w nosie ma piór pęk i grosze dwa, gładkiego kłamstwa marząc czoło błotem złotym. Śni się sen, potworny sen, śnić go chcemy mimo bólu. Brzmi w nim tren, dumny tren, rapsod godny ziemi królów. Śni się krew, nasza krew, czarna krew na cudzym tronie. Rośnie gniew, bezsilny gniew i szukają rany dłonie. Zerwać strup, nie zaschły strup, niechże świeża krew popłynie. Śni się tryumf, śni się grób. Ginąc, żyjesz. Żyjąc, giniesz. Przed nami zatem jeszcze lot, ocean i kontynent znów. Ale kontynent jak ocean. Tam władca nie używa słów. Z ciał żywych ludzi tworzy pean. Stąd z góry widać dobrze wielką gimnastykę, gdzie miliard stóp posłusznych miękką ziemię drąży, gdzie człowiek pożywi się patykiem i boso na swój pogrzeb zdąży. To tak ich wychowano już, że jest szczęśliwa pośród musztr, gdy niewolnika rodzić ma. Kobieta w ciąży. Jedwabiem chcieliby owinąć ziemię całą, pędzelkiem wymalować wzór harmonii. Mandaryn w kucki, szaty załom i biały wachlarz w żółtej dłoni. Poza tym pusty świat ryżowych mat i krat i w klatce sztuczny ptak, co co godzinę dzwoni.
Przed nami zatem jeszcze lot. Na piórach krzepnie mroźny szron i oczy łzą zachodzą z lodu. Lecz ciągnie nas tu z wszystkich stron do miast zastygłych i ogrodów. Stąd z góry widać już zastygłych stref miliony. Tam, ile duszy żyjących, tyle zamkniętych stref. Tam ciągły lęk zadowolonych i niewolników ciągły śpiew, strażnika tępy wzrok i rok jak rok, co rok i słabych wieczna tam tęsknota do ikony. Tam reflektory, druty, wieże, karabiny. Obłędny tłum pomiędzy szczęściem a rozpaczą. Najcięższą winą być bez winy, a winni ślad w lodowcu znaczą, za metrem drążąc metr nawykli już do bied, bo trzysta lat jak umarł ten, co pracę zaczął. Nie ma miejsca na tej ziemi, gdzie się lotu kończą tory. Na orbitach zostaniemy. Zastygniemy w meteorach. Patrz, kamienne świecą ptaki światłem Marsa, światłem Wenus. Naszych imion martwe znaki, znane przecież niejednemu. Może czyjś odczyta je wzrok, nawykły do ciemności. W zniewolonym sercu drgnie gwiezdny sen. Nasz o wolności.